To będzie bajka.
Witam we vlogu żniwnym. Mamy dwudziestego piątego lipca, godzina dwunasta pięćdziesiąt. Kosimy. Co kosimy? Jęczmień. Ozimy oczywiście. O, jak dobrze, chłodno. Nie uwierzycie, co się mogło znów wydarzyć. To już myślałem, że w końcu będzie spokój, ale znowu klima nie chodzi w renówce. Na pierwszy pokos zrobiłem klimę, to znaczy Stasiu zrobił, no i chodziła. No i już nie chodzi. W sumie mogłem wziąć telefon, coś ponagrywać pod TikToka, ale yy, nie wziąłem. No. Jest trzeci przejazd dookoła. Zbiornik był tu, jak się skończyło. Jak te dwie przyczepy będą pełne, ta i ta, to chyba będę zadowolony w sumie. Z tych dwóch hektarów tutaj, zobaczcie. No kłos jest biedny, bardzo biedny. W odmót poszło ogólnie. Teraz jeszcze deszcz, ostre deszcze, no widać zresztą, jak jest połamane wszystko, nie? No deszcze mocno tu przy, przyłożyły. Ale tak po ziemi patrząc, no to nie widzę, żeby na ziemi leżały ziarka, więc jest, nie jest wybity chyba. Po kosie, czy kombajn nie gubi słoma, będę belował pewnie za chwilę, jak tak na to patrzę. Żadnych ziarek nie widać. A okulary mam. Wejdziemy na przyczepę, zobaczymy. O, a to tu skąd? Prawie. Za lekki. Tu trawka moja, trzeci pokos rośnie. O dziwo nieźle. O kurwa. Sporo plewu jest. No sporo, <laughs> bardzo mało powiedziane, że sporo plewu jest w sumie. Ale widziałem, że wysiadał z kombajnu. Patrzył już tutaj co nieco. Yy, więc no. Więc pewnie coś tam i w sumie to wysiadał, otwierał klapy, więc pewnie przestawiał coś. Nie wiem, ja się nie znam, jak tam w tym kombajnie to działa.
No ziarno, no. Wilgotność też pewnie patrzył, mnie nie było. Dopiero dojechałem. Takie jakby trochę jak rękę włożyć, to taką wilgoć lekką czuć. Szczypawa leci. Będzie to widać na kamerze. No. Czuć, że lekko wilgotny jest. Ale... Ale skoro kosi, to znaczy, że wilgotnościomierz pokazał yy, wartość. Zobaczcie jaki. Nie wiem, czy to ostrość łapie ta kamera, czy nie. Chodź tu, Migusie, leć. No tu jest dwa hektary. No i nie wiem, co tu jeszcze więcej mogę w sumie powiedzieć na ten temat. Yy, zaistniałej sytuacji renówka jest odpalona. Już kurwa, pominę fakt dlaczego. Nie no, w sumie to powiem dlaczego, może ktoś miał taki problem yy, z Aresem. Yy, mianowicie problem taki, że że, że, że jakby to powiedzieć, no nie odpala. Nie no, mieliśmy ten problem wcześniej. Udało mi się, to w sumie pójdziemy do tego ciągnika. Mieliśmy ten problem wcześniej. Zejdę tylko bezpiecznie w miarę. Mieliśmy już ten problem wcześniej. Yy, I udało nam się go rozwiązać zmianą hebla. Aczkolwiek problem powrócił. Mianowicie po przekręceniu kluczyka słychać, że sygnał rozrusznik dostaje, ale rozrusznik nie rusza. Wcześniej wymienialiśmy automat na nowy. Chwilowo pomogło, a później dalej to samo. Yy, później ten hebel wymieniliśmy, bo zaczął się topić. I po wymianie hebla nie powiem, bo wymieniliśmy ten hebel wczesną wiosną, co do tej pory wczesną wiosną, jakoś styczeń, luty, coś takiego mi się wydaje. Albo nawet i na jesieni, bo jak ja wtedy gruberem robiłem. No już mniejsza o to. Yy... Tak, jest wymieniony automat, wymieniony hebel.
Yy, I no. Dostaję sygnał, a nie odpala, nie chcę na ściernisku. Yy, I no sposobem na odpalenie są oczywiście kombinerki. To nie jest syf, te, te puszki są pełne. Yy, kombinerki, no ale iskry wtedy idą, a no nie oszukujmy się, lepiej yy, nie odpalać. Yy, lepiej, żeby iskry się nie pojawiały tutaj. No wiecie, o co chodzi, na ściernisku jeszcze się zapali czy coś. Trochę muszę cofnąć. O, Wilknoba sobie założyłem. W Renaultce super sprawa. Trochę cofnę, żeby tu lepiej miał się wykręcić. Wezmę telefon od razu. Czysty chociaż. Mamy na to radę. Dobra, idziemy. Trzeba już coś tu nakamerować. Ogólnie problem taki mam, że mam drogi we wszystkie strony świata rozkopane, ale już znalazłem trochę sposób na to. Yy... Proszę bardzo, eleganckie uszczelnienie, bo tu jest trochę, nie wiem, czy coś na kamerze widać. Z tamtej strony było lepiej widać. W tym miejscu jest tak trochę wypchane to i nie pasuje, nakładka nie wchodzi do końca i z obu stron na brzegach takie te się porobiły. O, trzeba zrobić taki myk. Nie wiem, no na jęczmień w tym roku nie liczę. Mam nadzieję, że pszenżyto odda, bo dużo ładniej się prezentuje. Yy, cyk, cyk, cyk. No zobaczymy. Patrzcie, jak ładnie się tu nakameruje. No i kombajn kosi. Kosi. John Deere dziesięć siedemdziesiąt pięć, jak dobrze pamiętam. No i jedzie. Tak jeszcze możemy nagrać.
Trochę wietrznie. No i co? I jazda dalej. Ja wejdę już do kabiny sobie. Tu trochę mogę powiedzieć, że mam syf, bo nie miałem nawet czasu posprzątać, bo byłem dzisiaj na spotkaniu pewnym na godzinę dziewiątą i o dziewiątej trzydzieści dostałem telefon, że kombajn już yy, jedzie na pole. I pojechałem do Suchcic po tamtą przyczepę. Yy, przyprowadziłem ją tu, jesteśmy na Jankach aktualnie. Yy, I co? I yy, przyciągłem tą, uszczelniłem w międzyczasie. I kosimy powoli. Zobaczymy, co to będzie. Mam plan, znaczy mam plan, no chciałbym, no no, no mam plan, no. Yy, dzisiaj to jeszcze zbelować, zwieść i gruberem opierdzielić. Co z tego będzie? Nie wiem. Ale na pewno postaram wam się to wszystko udokumentować. Bo w tamtym roku ze żniw nic nie robiłem. Yy, w sumie. Yy, no nic nie robiłem z tamtego roku ze żniw. Znaczy miałem nagrane, ale nie opublikowałem koniec końców. A w tym roku postaram się wam jak najwięcej kontentu ze żniw sprawić. W sumie no to nie wiem ile tego kontentu, no bo mamy dwie działki. Yy, ale no, to chcemy dzisiaj wykosić na, na jęczmień, nawet nie startujemy, bo i tak już chyba przeskoczyliśmy kolejkę na koszenie. W sensie wskoczyliśmy bardziej naprzód. Yy... I no. I nie wiem, co tu wam jeszcze gadać w sumie. Jak tak siedzę, to nie wiem, czy mnie będziecie słuchali. Więc no, więc opowiem wam później już może z trasy. Także do, do usłyszenia na trasie. Sypiemy. Na tamtej przyczepie już dwa zbiorniki są chyba, znaczy już dopiero w sumie. Tu dopiero zaczęliśmy sypać, tu jest tragedia. Jest kurwa dramat na górce, no ale no tu ziemia jest tragiczna, tam kukurydza moja też tragiczna. No, niepasowny rok, chociaż no inne kukurydze są git, w sensie na innych miejscach, no bo tu są piachy straszne. Jest tam co? Powoli leci.
Powoli do przodu. Jeszcze z pół godziny pewnie i będzie wykoszone tutaj. I nie wiem, czy będę sypał to, czy nie. Jeżeli będę sypał, no w sumie dla mnie to bez różnicy. Jak nie, to odepnę przyczepę, zapinam belarkę i jadę tu belować, ale już wiem, że tu będą cyrki. Bo w tamtym roku taką krótką słomę belowałem. No to... Warfama nie lubi takich przygód. No zdecydowanie nie lubi takich przygód. No ale zobaczymy, nie ma co zapeszać, może będzie w miarę dobrze. Trochę wolno w sumie wysypuje, kiedyś mi się wydawało, że szybciej sypie. Ja w sumie nie sprawdziłem ciśnienia w oponach, ale tu raczej nie schodzi w tych samolotowych. Odkąd jak napompowałem pięć barów, jak ją kupiliśmy, to nigdy nie dopompowywałem. Jest tam co, o, już się pokazuje czubeczek. Naprzód w miarę staram sobie się nasypać teraz tutaj. Żeby była dociążona dupa, bym nasypał na dupę, to w sensie dupę przyczepy, to średnio by się jechało. A już widać, że jest trochę. No nie, widać na kamerze, no coś tam jest. Powiem wam, bez klimy lampa chujo, sobie na bieby chociaż odpalę. A może nagle klima uzna, że zacznie chodzić? Nie no, już pierwszy strzał poleciał chłodem, a teraz już leci ciepłem. Ale dobre i takie... Dobre i takie ciepłe. Ale że wieje chociaż. Chociaż no teraz w miarę sensownie wieje. Pewnie mało, dużo mniej słyszycie. Ciekawe, czy to pełny zbiornik był, czy nie. Bo jestem ciekaw, ile by tu weszło na... No pełny podkorek na pewno nie był, ale jestem ciekaw, ile e, wchodzi tutaj mm, na tą przyczepę. Ty, coś jakby zaczynało lekko chłodzić. Jak zacznie chłodzić, to ja nie gaszę już tego ciągnika dzisiaj. W lewo odlatuje. No jakby delikatnie pochładywało. Czyściłem, tu jest filtr kabinowy. Wyczyszczony jest, więc to nie od tego raczej.
Dobra, już nie leci. To ja sobie zjadę tutaj. Tam został jeden przejazd. A, ale nie kosi go. Myślałem, że ten ostatni przejazd tam zbierze. Dobra, to ja odjeżdżam tutaj sobie. Stanę sobie o tak o. Niech stoi. Kosi dalej. No jeszcze zbiornik może będzie. No tutaj jest, tam widzieliście w miarę, tu jest tragicznie. No kurde, no czemu to nie chodzi? Już nie wiem, co mam zrobić. Tak mogę zrobić. No ale jak tak robię, to... Ale zobaczcie. Nie wiem, czy to będzie widać tu. Będzie widać. siedemset czterdzieści, siedemset trzydzieści, czterdzieści obrotów. Włączam klimę. Obroty spadają, więc... No musi chodzić. W sensie kompresor, a czemu nie chłodzi tu, to nie mam pojęcia. Skoro kompresor chodzi. Wcześniej się nie włączał kompresor. No a zobaczmy jeszcze jedną rzecz. Tu jest taka... Nie wiem, tu są takie rury. I te rury zawsze są całe białe, zaszronione, jak klima chłodzi, a są ciepłe, więc to wiele wyjaśnia. Rozjechało się trochę yy, te zboże. Ale dobra, kończę na razie. Jeszcze się dogram co.